Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sonic Advance. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się już praktycznie przedostatnim zonem, zonem szóstym aktem pierwszym oraz drugim. Więc zaczynajmy. No i co ciekawe, w tym e, zonie statek, jesteśmy na statku kosmicznym Eggmana, który się rozpada i mamy tutaj mierzony czas. E, właściwie nie rosnąco, a malejąco. No i tutaj coś wpadłem. Dobra, trzeba uważać na tutejsze roboty. Właśnie, tutaj mamy całą masę nowych robotów. Tak, i tutaj również nie możemy spaść, bo gdy spadniemy, zginiemy. Dobra, musimy się wybić w miarę wysoko. Dobra, już tych dwóch pierścieni nie będę zbierał. Właściwie pole ochronne by się przydało, więc je sobie zbiorę. O ile uda mi się tam jakoś w miarę sprawnie dostać. Tylko najpierw będę musiał przejść tutaj i jest dobrze. Teraz musimy wskoczyć tu. Poczekać, aż tu przyleci. No, teraz możemy się wybić w miarę wysoko, żeby zdobyć tutejsze pierścienie i udać się tutaj, do tego oto miejsca. Teraz nie, tu musimy dobrze lecieć. No dobra. Teraz musimy się wybić z tego, dostać się do tej jakby hmm, karuzeli. Tu mamy kwiatek, który niezbyt się nam przyda, ale zawsze coś. No i teraz musimy znów się wybić jak najwyżej. Dobra, i mamy setkę pierścieni. Aj, dobra. Straciłem pole ochronne, ale co tam? Udało mi się dostać w miarę wyżej i... Zaraz, nie, to jeszcze nie teraz. Zaraz się będzie coś działo. A co zaraz zobaczycie. No już mamy ładny wynik sto dwadzieścia pierścieni. No i statek nam się sypie.
Dobra, teraz musimy wejść troszeczkę wyżej i jest. Udało mi się tutaj dostać. Mamy kolejne dziesięć pierścieni. Dobra, nie tędy droga. Droga idzie tędy. Musimy się jeszcze raz wybić i... W... Nie, znowu źle. Tak, odbić się musimy tutaj, od tego. Możemy też przejść tutaj górą. Tu mamy kolejne dziesięć pierścieni. Ach, szkoda by było ich zmarnować, już mam ich tyle. Trzeba być trochę ostrożniejszym. Dobra, wracajmy. Przejdziemy sobie tędy. No tu mamy kolejne sześć pierścieni. No i nie wyszło. Chciałem się jeszcze raz odbić, żeby dojść jeszcze do bariery ochronnej, bo ona też nam się przydać może. No i w sumie wróciłem do punktu wyjścia, bo też tutaj byłem. No właściwie tutaj znikąd, donikąd nie muszę iść. Wystarczy, że przejdę tędy. Tu najlepiej jest wskoczyć hmm, tutaj. I przejść tą rurą górą. I tutaj warto się wybić jak najwyżej. Bardzo opłaca się dostać tutaj. Najpierw trzeba to rozwalić, żeby w razie upadku nie nadziać się na tego robota. Dobra, pozbieraliśmy troszkę pierścieni. Już mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć i dwieście. Kolejne życie. Dobra. Mm. Strzel tak, ja cię rozwalę. Tu się kolce powinny schować i udało mi się to ominąć. Jest. Zbijamy tutaj, tutaj i tędy. Dobrze, że mam sporo żyć, bo one się mi naprawdę przydadzą. Tak, mam przyspieszacza. Zbytnio się mi yy, nie przydał. <laughs> Chociaż... Dobra, tędy się nie opłaca iść. Trzeba iść tędy. Dobra, teraz tędy. Tu mamy kolejne dziesięć pierścieni. Fajnie było, jakbym jeszcze uzbierał z trzysta.
Już by był chyba, ży-, nie, życiowy rekord mój to chyba było trzysta pięćdziesiąt. Możliwe, że coś koło tego. Tak, w każdym razie tu musimy być ostrożni, bo tu są kolce, tu jest Eggmanowski robot, który za wszelką cenę będzie próbował nas zabić. I tu są bardzo niebezpieczne też kolce. No, jak miło stracić wszystkie swoje pierścienie. Ale cóż, ważne, że mamy pozbierane trochę życia. No i kolejna część statku się sypie. Tak. I znów kolejna część statku odpadła. Wow, znów się nadziałem na coś. Ale przynajmniej nadrobię pierścienie tutaj. To jest bardzo fajne miejsce, możemy nam, <laughs> znaczy tutaj nazbierać całą masę pierścieni. No dobra, chodźmy dalej. Mamy kolejne trzy pierścienie, tutaj trzeba uważać na tą latającą minę. No i tutaj mamy coś nowego. Odwraca się nam grawitacja. Bardzo tego nie lubię. A jeszcze bardziej nie lubię tych kolców tutaj. Na szczęście mi się udało ich uniknąć. Dobra, tu będzie kolejna latająca mina. Wow. No i znów grawitacja wraca do normy. I wracają również kolczaste cosie. No cóż, w każdym razie mamy też przyspieszenie, które może pomóc nam w wyzbieraniu tych wszystkich tutaj pierścieni, bo jest ich całkiem sporo. Bardzo fajne miejsce. Dobra, starczy tego dobrego, chodźmy tędy. No i mamy kolejną setkę. No i tutaj kolejne cztery pierścienie dodatkowe. Wow, dobrze, że mnie odbiło, bo się nadział na kolejny pocisk. Dobra, i teraz mamy tutaj yy, znów latające platformy, na które trzeba uważać. Jak na wszystko w tej grze już powtarzam się po raz kolejny, ale to naprawdę jest prawda. Tutaj na wszystko trzeba uważać.
No dobra, kolejny trudny moment. Tutaj musimy się troszeczkę napędzić i sprawić, żeby nie wpaść na tą sprężynę, która nas tu odbija i skoczyć jakimś cudem na platformę. No i się nam udało. Nie jest to aż takie łatwe. No i gdy wskoczymy tutaj, po prostu mamy wiatraki wynoszące nas w powietrze. No i teraz musimy wskoczyć w tę rurę. A żeby w to skoczyć, musimy najpierw skoczyć na to, później na tamto i... Jest. Tak, no i tym sposobem przeszliśmy przez akt pierwszy. No i teraz jesteśmy w akcie drugim. W akcie drugim taka bardziej przyjazna muzyczka. W tym akcie też można naprawdę nazbierać całą, całą masę pierścieni. Tu mamy kolejną dyszkę, tu mamy stwora, który na szczęście nas nie zranił. Tu to latające coś, co lubi nas atakować, a i kolce. A szkoda. Bo naprawdę już sporo miałem pierścieni, ale dobra, lecimy dalej, nie przejmujmy się tym, że co chwilę nas coś próbuje zabić. Tak, o, to jest bardzo fajne miejsce, tutaj możemy nazbierać całkiem sporo pierścieni. I tu grawitacja znów się odwraca na naszą niekorzyść. Nigdy nie lubiłem odwracającej się grawitacji, muszę przyznać. No, wreszcie koniec. Pole ochronne. Niezmiernie rzecz przydatna. I checkpoint. Wiadoma ilość pierścieni, no i już zmarnowałem pole ochronne. Ale trudno. Teraz lecimy, lecimy, lecimy i jesteśmy znowu wyżej. To jest w tę stronę. No, parę pierścieni, ale nie po to tu przyszedłem. Tu mamy checkpointa. I znów stratę wszystkich pierścieni, bo znów coś nas zaatakowało. No i tutaj mamy naprawdę bardzo dużo pierścieni. Szkoda, że zmarnowałem tamte wszystkie, co miałem wcześniej, bo teraz to już na pewno zarobię jakąś setkę. Zawsze warto jest zdobyć je wszystkie. I... No dobra, tyle mi z tych pierścieni zostało. <laughs> Dobra, to musimy wpaść tędy i znów mamy wybicie. I tu znów mamy sporo pierścieni. No i tutaj mamy też i bossa. No i ten boss jest dość prosty do pokonania. Wystarczy po prostu mocniej skoczyć na tę kulę obok niego i wtedy się obróci. I wtedy możemy go też bezpośrednio zaatakować.
Oczywiście możemy też wpaść na jego kolce, na jego kulki, które... Pociski. <laughs> Kulki. Na jego pociski i wtedy jesteśmy zranieni. No i już pozbawił mnie praktycznie wszystkich pierścieni. Ja chcę go w sensowny sposób rozwalić. Knucklesem by się go fajnie rozwalało, bo Knuckles potrafi chodzić po ścianach. Wspinać się właściwie. Dla precyzji. Tak, tu mamy pocisk, musimy go ominąć, zaatakować Eggmana i... Wow, wow, wow. Spadaj. Trzeba naprawdę się pomęczyć troszeczkę z tym bossem i... Pierścień, pierścień, pierścień. A, przyspieszył. Widzieliście? Właśnie, teraz jak za każdym razem, gdy go walniemy, ostro przyspieszy. Jest! Eggman padł! Co prawda nie zarobiłem żadnych pierścieni. Tak, swajwczył się jak zwykle. A my tymczasem przechodzimy dalej. No to wszystko w dzisiejszym odcinku. To cześć!